Już po raz szósty w Jugowie odbył się Gminny Orszak Trzech Króli. Wspaniała atmosfera i organizacja sprawiły, że do orszaku dołączyło wiele osób. Wydarzenie zostało dofinansowane ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach projektu Kultura bez granic.
Nasza impreza przerosła już w taką naprawdę bardzo e, dużą, e, słyszalną poza naszą gminą. E, urosła i w siłę wielkościową i jakościową, uważam. E, bardzo duże podziękowania dla naszych stowarzyszeń, e, szkoły, e, strażaków, nadleśników, którzy się włączyli w to wydarzenie. Było pięknie, było kolorowo. Uważam, że to jest piękne wydarzenie, które trzeba kultywować i, i cieszymy się, jesteśmy z niego dumni.
Od sześciu lat organizujemy Orszak Trzech Króli. Od kilku lat dołączyła do nas gmina oraz Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda, więc rozbudowaliśmy tą imprezę na wszystkie wsie z terenu gminy Nowa Ruda. Dołączyły także do nas poszczególne miejscowości oraz parafie z Nowej Rudy. Między innymi w tym roku dość duża grupa, parafia Świętego Mikołaja z Nowej Rudy, zaszczycili nas swoją obecnością członkowie zespołu pieśni i tańca Nowa Ruda. Powiem tylko tyle, to są dzieci od nas tutaj z terenu gminy, które uczestniczą w zajęciach zespołu i cieszymy się, że mogą swoje zdolności prezentować w czasie orszaku. Dziś mali bożkowiacy, dołączyły także sołectwa z terenu gminy Nowa Ruda, jednostki ochotniczych straży pożarnych z terenu miasta i gminy. Kogo u nas nie ma? Wszyscy są, bo Orszak Trzech Króli to jest podziękowanie narodzonemu Jezusowi za to, że by świat trwał, żeby wszystko działo się dobrze, żeby ta wojna, która trwa na wschodzie, zakończyła się jak najszybciej, bo tej wojny nie chcemy. Chcemy, żeby każdy żył w wolnym kraju i żeby każdy czuł się bezpiecznie. Dlatego cieszymy się też, że dnia dzisiejszego tak duża grupa dzieci jest z nami, bo każdy mały człowiek swoją obecnością dziś tu pokazuje, że tej wojny nie chce.
Tradycyjnie trzy stacje, trzy kolory, y, oceniane są rodziny w trzech kolorach. Y, w każdym miejscu właśnie na scenę wychodzą, prezentują się, y, są oceniani w jury najczęściej właśnie <laughs> wójt i osoby y, pomagają w ocenianiu tych y, strojów. Bardzo dziękuję, że mieszkańcy się włączyli i chcą się przebierać, chcą się z nami bawić wspólnie. No jest to wydarzenie, które przede wszystkim daje radość i troszeczkę odrywa od tego szarego świata, pokazuje, że można się wspólnie połączyć, zjednoczyć i być razem.
Konkurs na orszakowe rodziny rozstrzygnięty. Orszak Zielony, pierwsze miejsce Dom Pomocy Społecznej Ludwikowice Kłodzkie i tutaj nagroda ufundowana przez wójta gminy Nowa Ruda Adriannę Mierzejewską. Rodzina państwa Jopków, miejsce drugie, nagroda ufundowana przez Nadleśniczego Nadleśnictwo Jugów w Jugowie. I trzecie miejsce rodzina państwa Wawrzyńczaków i tutaj mamy nagrodę ufundowaną przez radnych Rady Gminy Nowa Ruda. Orszak Czerwony, pierwsze miejsce parafia Świętego Mikołaja w Nowej Rudzie, drugie miejsce rodzina z Dzikowca i trzecie miejsce rodzina państwa Ożóg.
Natomiast Orszak Niebieski, pierwsze miejsce Gminny Klub Seniora w Jugowie, drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich w Jugowie i trzecie miejsce Górnicza Brać z Jugowa.
Dzisiaj było ponad sześćset osób. No, przyjechali ludzie z całej gminy, miasta, z okolic. To jest dla nas bardzo przyjemne, że orszak startuje z nadleśnictwa, więc my jako leśnicy jesteśmy dumni z tego.
Podtrzymujemy tradycję, pokazujemy, pokazujemy naszym małym pociechom, że warto w tej tradycji uczestniczyć. Orszak już jest y, szósty rok, y, sześć lat uczestniczymy. Dziewczynki chętnie się przebierają za aniołki. No i nie ukrywamy, że lubimy później spotkać się tam pod y, klubem, napić się dobrej herbatki.
Tam. Klubem.
Pierwszy raz dzisiaj w Jugowie wystąpili górnicy. Jest to taka mocna, zwarta grupa tutaj u nas, szczególnie w Jugowie, którzy się zawsze spotykają z okazji Dnia Górnika i dziękuję im za to, że dzisiaj w strojach, również w swoich mundurach galowych wystąpili i również pokazali się na scenie.
Na początek Szczęść Boże Górnicze. Jako rodzinę tu na scenie, tak. Jako rodzina, że po pierwsze, pierwszy raz żeśmy występowali. Jako brać górnicza, już nie pracujemy, jesteśmy na emeryturze, to uczestniczymy w takich pochodach, świętujemy.
Po raz pierwszy, ale może stety, ponieważ może to stanowić i mam nadzieję, że tak będzie, początek wspaniałej tradycji, żeby dołączyć się jako reprezentacja parafii pod, wezwa- parafii pod wezwaniem Świętego Mikołaja i reprezentować godnie zarówno samo miasto Nowa Ruda, jak i, i parafię. Przede wszystkim uczestniczą dzieci ze scholi Załoga Boga, z parafii Świętego Mikołaja w Nowej Rudzie. Robimy to, podkreślam po raz kolejny, z wielkim zaszczytem, mogąc wychwalać narodziny Pana Jezusa w tak szczególny sposób.
Hejże no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.